Wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, tak wiem, trochę już dawno nie było, ale nie miałam po prostu czasu. E, no i co? Dzisiaj, jak widzicie po tytule, mamy recenzję klaczy Shire wycofanej z roku dwa tysiące piątego o imieniu Sparkle. I tak, no jest ona, jak widzicie, wycofana, jest ona w pozycji pasącej się, jest ona maści gniadej lub też ciemnogniadej. No jak tutaj widać, moja jest dość takim <laughs> porysowana jest, bo ponieważ kupiłam ją na Vinted. Udało się tam właśnie u takiego pana kupić, bo miał ostatnią sztukę akurat, więc właśnie ją kupiłam tam. Bo był to jeden z modeli, które bardzo, bardzo chciałam. E, no i co? E, jest to klacz, ma na imię Sparkle. O. Ma tutaj taką rozmazaną, że tak to ujmę, gwiazdkę lub też taką latarnię fajnie rozmazaną. Oczywiście ma zaróżowione chrapki. Ma cztery skarpetki. Ma oczywiście szczotki pędzinowe, jak to Shire. Ma jasne takie kopytka. Jest ona też podkuta. Ma długi ogonek i taką długą grzywę i grzywkę. No i jest ogólnie bardzo fajna, przyjemny model, jest sam raz do zdjęć. Bardzo fotogeniczna. Jeśli chodzi o akcesoria, no to myślę, że mogą wejść. Chociaż e, przyda, może by takie bardziej robione przez kogoś akcesoria, ale też Schleich to myślę też powinno coś wejść. Nie pamiętam, czy dawałam na niej jakieś akcesoria, ale chyba coś tam dawałam i chyba wyszło, ale nie <laughs> jestem pewna tak czy siak. E, no i co? Ja ją kupiłam na Vinted, ona jest wycofana z produkcji, także możecie ją kupić tylko i wyłącznie przez y, osobę prywatną lub też przez O L X, Vinted, e, nie wiem, Facebooka, tam na grupach różnych, mm, nie wiem, co by jeszcze na temat jej powiedzieć. No jest bardzo fajnie wyrzeźbiona, podoba mi się jej budowa ogólnie, ma cienie tutaj jak widać, też nie widać, bo też jest, jak mówię, porysowana i ciężko tutaj zobaczyć. Tutaj czekajcie, dam wam ją do słońca. O. No i co, tak ona wygląda. Ja ją mogę wam bardzo polecić. Jest bardzo, no mega detaliczna. Naprawdę to jest przepiękny <laughs> koń, że tak to ujmę. E, ogólnie stare szlejchy są bardzo fajne, więc mogę wam osobiście polecić. Ja przeniosłam się właśnie na stare szlejchy. Aczkolwiek, jak wiecie z opinii na temat dwa tysiące, dwa tysiące dwadzieścia cztery Schleich, to tam mówiłam wam, że e, wszystkie konie akurat mi się podobały, więc no akurat tak są wyjątki.
Bo te na przykład z dwa tysiące dwudziestego trzeciego to mi się w ogóle nie podobały. Chociaż był tam jeden ten kus taki chyba czarny, karej maści z taką odmianką, ale jednak zrezygnowałam i nie chcę mieć żadnego. Także e, z takich nowszych Schleich to możecie się spodziewać, że kupię jakieś z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jak wyjdą. Pewnie na święta, na święta wielkanocne. Albo wcześniej, zobaczymy. No i co? E, tak czy siak, ja wam klaczuszkę mogę polecić. No to widzicie, jest przecudna, fajna, ma tutaj takie żyłki, ma też wrzeźbione. Taką brudkę. Ogólnie klacz jest mega fajna. Tak jak widzicie, polecić wam ją mogę, jest fotogeniczna oczywiście. Akcesoria myślę na nią wejdą, ale też myślę, że bardziej takie robione przez was. No i co? Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Widzimy się, myślę, że jutro może pojawi się kolejna recenzja. No to co? Na razie!